Halo, halo, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry War Selection, a tym razem mini poradnik z bramami, czyli jak sobie poradzić w razie ataku na przykład wroga. No i tutaj załóżmy, że wróg atakuje wam tę bramę i macie ją otwartą, nie? Jeżeli to macie w taki sposób, to za każdym razem, gdy chcecie zamknąć bramę, musicie na nią nacelować i kliknąć sobie tutaj, nie? A możemy to zrobić w szybszy sposób, czyli załóżmy, że Podbie- podbiega wam tutaj wróg i robię sobie to w taki sposób, nie? Tak samo mogę to zrobić w drugą. No i trzecią na górze, na górze też. Nie muszę w żaden sposób nacelowywać. W jaki sposób to robimy? Tworzymy sobie bramę i możemy tak samo ją obsługiwać, jak i jednostkę, czyli dajemy kontrol jeden. No i tworzymy sobie na przykład drugą bramę i dajemy sobie kontrol, kontrol i dwa. I teraz tak, mamy dwie bramy podświetlone. Jeżeli chcemy wszystkie mieć pod jednym, to dajemy sobie na przykład kontrol trzy. Czyli jedna, dwie i trzy. I teraz tak, otwieramy to na klawiaturze przyciskiem I. Czyli jeżeli chcemy otworzyć pierwszą bramę, dajemy I, po raz drugi ją zamykamy, tak samo z drugą. No i możemy zaznaczyć sobie dwie i w razie czego dwie będą się zamykać i otwierać. Też ciekawa opcja jest z animacją bramy, tylko nie wiem, w jaki sposób by to działało, ale jesteśmy w stanie przyspieszyć jej zamknięcie na ułamek sekundy, czyli zrobić to w taki sposób. Załóżmy, że przeciwnik miałby zaznaczone wejście tutaj i nie bylibyście w stanie jej szybko domknąć, to może być tak, że jeżeli gra uzna, że na przykład nie jesteście w stanie tam wejść przez taką na przykład animację, to może przeciwnik zawróci, ale nie wiem, czy to będzie działać, czy nie, ale w jaki sposób to zamyka bramę dużo szybciej, tylko że ta brama ponownie się otwiera. Bo normalnie zajmuje to taki okres czasu, a możecie to, to zrobić, hmm, zaraz, bo zepsułem, w taki sposób, nie? Czyli zamyka się bardzo szybko, tylko że ona się ponownie otwiera. Ale jak ktoś to fajnie jest w stanie wykorzystać, no to spoko. Czyli mamy przyciski, jakie potrzebujecie, to kontrol od jeden do dziewięciu i za każdym razem wciskacie sobie dowolną bramę plus przycisk na klawiaturze I.